Sławek mi powiedział, daj mi znak głową, kiedy puścić, więc rozumiem, że mogę sobie tak jeszcze wykorzystać czas teraz.
Nie ma tak, nie, są reguły.
<laughs> Dobrze. Nie, są reguły, lecimy.
Non stop.
Dałeś już znak głową, tak?
Blog Bistromama założyłam w dwa tysiące jedenastym roku, tak dobrze liczę, jedenaście lat prowadziłam sobie ten blog, to jest print screen z, z głównej strony. Zatrzymałam się gdzieś tam na świętach w zeszłym roku, więcej nie publikowałam. Nie publikowałam dlatego, bo zabrakło mi już i pasji do tego wszystkiego, ale też zajęłam się pracą zawodową. A praca zawodowa w moim przypadku to też te wszystkie smaki dzieciństwa. Pracuję w referacie rozwoju wsi w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Opolskiego. Urodziłam się na wsi, kocham wieś, ta wieś we mnie siedzi i będzie siedzieć zawsze. I miłość do ludzi, którzy, którzy na tej wsi pracują, chyba ciężko pracują. A teraz o pracy, bo jak ja brałam udział w Peczakczy, dobrze mówię, w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I wtedy trochę opowiadałam o tym blogu. I zakończyłam slajd, zakończyłam prezentację tym slajdem, bo zaczynałam właśnie wtedy pracę w tym referacie rozwoju wsi. Chciałam was zapytać, czy wy znacie te znaki? Czy gdzieś się z nimi spotkaliście? Bo dzisiaj będzie tak troszeczkę edukacyjnie. Dobra, poleciały. Pierwszy z nich, chroniony, chroniona nazwa pochodzenia. To jest znak dla produktów oznaczonych geograficznie, które są zarejestrowane w Komisji Europejskiej. Są, to jest chroniona nazwa, może przykłady, bo za szybko to leci. Oscypek, bryndza podhalańska, to ja mam krótsze dwadzieścia sekund. Chroniona nazwa pochodzenia, kojarzycie, nie kojarzycie, ale na kolejnym slajdzie zobaczycie dwa produkty z naszego regionu, które już powinny wam coś powiedzieć. To jest w całej Unii Europejskiej, obowiązują te, chodzicie do Lidla, chodzicie do Biedronki, szukajcie tych znaczków na szynce Serrano, na tym podobnych produktach. Nasze dwa produkty z województwa opolskiego. Znacie, kołacz śląski, producent siedzi tutaj, pan Szymon Godyla, jeden z producentów, siedmiu producentów. I nasze krupnioki śląskie. Mamy tylko jednego producenta. Dlaczego? Dlatego, że do ich wyrobu używana jest świeża krew, która znacznie ogranicza jakby logistykę tego produktu. Dobra, lecimy dalej. Gwarantowana tradycja... Jezu, ja tyle chciałam o tym poopowiadać, ja tu nie mam czasu. Gwarantowana tradycyjna specjalność. To są... Ja może przeczekam ten slajd. Pójdziemy dalej, bo tutaj mam trochę zagadek dla Was. Będę Was pytać, czy znacie pewne produkty, bo to były produkty regionalne, te z najwyższym oznaczeniem Komisji Europejskiej, ale mamy też produkty lokalne. Produkty lokalne to, ta, to są sery kozie od naszego sąsiada z pierwszej, drugiej, trzeciej wioski, to są jajka od pani Gosi z Masowa. Produkty tradycyjne to już są, to już jest ustawa, to już trzeba wykazać dwadzieścia pięć lat, że one są na rynku, są wpisane na listę prowadzoną przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Dobra, pytania. Czy znacie te produkty?
To są nasze produkty tradycyjne. Mamy bardzo dobry olej na Opolszczyźnie, olej z Głubczyc. Masło czyszeckie, produkowane przez rolników w miejscowości Cisek. Ser smażony z kminkiem? Znamy. Hauskäse. Kolejne, presswurst ozorkowy. Wiemy, co to jest? Szybciutko, czas leci. Salceson. Leberwurst, drobno mielony z górek. Pasztet, pasztetowa. Ostatnie wiemy krupnioki śląskie. Jest też bułczanka albo rzymloki. Rzymloki to co? Można powiedzieć, że też krupnioki, ale z bułką, a nie z kaszą. Citronszpajza, najlepszy deser we wszystkich śląskich rodzinach, podawany na urodzinach, na weselu i tym podobne. Ogórkowe pikle, przerośnięte ogórki. Przerośnięte ogórki zamknięte w słoiku przez mamy, babcie. Tak? Na pewno. Co tam było? Kompot z kwity. Tam był? No co to kwita? Szybko. Pigwa, kompot z pigwy. Kreple, czyli pączki. Nasze pączki to po śląsku kreple. Anyszki też znamy. Marcepan z ziemniaków, bida marcepan. Gotowane ziemniaki, cukier, puder, olejek migdałowy. Jak kogoś nie było stać, robił taki sobie marcepan kiedyś. Babka zista, zwykła babka marmurkowa. Tak? Zista, od niemieckiego słodkie ziste. Ciasteczka ze szpyrek, czyli z, ze skwarkami, brawo. Krajanki, małe kołaczyki. Mam czas. Młodziki. Wiecie, co to jest? Nie. To są młode gołębie nieloty. Jak byliście mali, na pewno wasza babcia gotowała wam z nich rosół na bolący brzuszek. Kluski śląskie wszyscy znamy. Oberiba? Kalarepa, brawo. Germuszka, zupa z kminku, chleba i roztrzepanego jajka. Podawana kobietom w czasie połogu. Ścierka, po prostu zacierka. Zacierka na mleku, tylko tutaj, podawa-, tutaj w takiej gęstszej formie odbita w foremce. I harynki w cebulowej zołzie. Śledzie, tak, w śmietanowym sosie. Tej ziołowy, czyli herbatka. Herbatka, tak, z ziółek zbieranych na... O, polska kroszonka, jedyny produkt niejadalny na tej liście produktów tradycyjnych. Solejery, jajka w kminkowej zalewie. Podawane na Wielkanoc. Niedobre.
Pyszne! Pyszne to jest.
Nie. Dobra, y, mamy te produkty tradycyjne, powiem wam tak, kocham moją pracę, kocham ludzi, z którymi pracuję i taki pomysł mi się urodził kiedyś, myślę, tyle ich znam, tyle znam tych historii, trochę potrafię robić zdjęcia i myślę, chcę, chcę te ręce mieć na zdjęciach od tych pań, które znam.
Znalazłam taką sołtyskę w Górkach i mówię do niej, masz kuchnię, masz izbę regionalną, mówię, znajdź mi pani, która mi zapozuje w tych zdjęciach. Ona mówi, nie ma sprawy. Znalazła panią Basię, zrobiłam zdjęcia. Mateusz z Gąsiorowic mówi do mnie, Justyna, ja też chcę takie zdjęcia. Ja mówię, zrobić te zdjęcia, nie ma problemu. Pojechałam też do Gąsiorowic, zrobiłam zdjęcia takie u, u niego. I ten Mateusz, o, te zdjęcia żyłyby sobie w internecie. Gdyby Mateusz nie chciał ich po prostu wydrukować na, na płótnie kiedyś. Wydrukował na płótnie i tak miałam swój pierwszy wernisaż taki w plenerze. Zupełnie, stałam i patrzyłam tak, jakby to wszystko było nie moje, bo było no mi tak dziwnie z tym, ale jednocześnie gdzieś czułam, czułam dumę. Oto już moja córcia.
Ania.
Hania, tak. To ostatni slajd, który chciałam jej poświęcić i, yy, i powiedzieć, że też ma pasję. Dzisiaj tutaj z nami nie ma, bo jest nianią naszego młodszego syna, ale to taki ostatni slajd właśnie jej poświęcony, która sobie... A ja robię zdjęcie. Ona maluje, a ja tak sobie z nią jeżdżę z tymi obrazami i robimy sobie zdjęcia.